Bo to jest ktoś, kto ma bardzo wysokie mniemanie o sobie, ale tak naprawdę pod spod to jest hipokryta. To jest hipokryta pierwszej wody. To jest osoba, Boże, ale to jest, wiecie co? Ja powiedziałam, że ja wyczuwam energię takiej popularnej osoby. To jest, to jest ktoś, kto byłby, nie wiem, nie wiem, cheerleaderką w szkole albo czymś takim, popularną dziewczyną, tak? Ale to jest osoba, która pod spodem, ja powiedziałam, że to jest iluzja i to jest fasada i to jest fałszywe ja, tam jest straszna niepewność siebie pod spodem. Jeżeli nawet ta osoba tego nie pokazuje, ono to tam jest. Ta osoba się przez ciebie czuła outshined, czyli przyćmiona. Po prostu... I zaczęła się do ciebie, brzydko mówiąc, przypierdalać za kulisami. O, dosłownie o wszystko, co ciebie tyczyło. I wiecie, jak umysły takich osób działają? One w końcu same siebie zaczynają przekonywać, że ty na przykład nie zasługujesz na swoje życie dobre. Ty na tego swojego męża czy chłopaka nie, za-, nie zasługujesz. Ona zasługuje. Tu jest jeszcze coś